W swoich mieszkaniach chcemy mieć unikatowe rzeczy. Przeważnie najłatwiejszą rzeczą, żeby zrobić samodzielnie, jest ozdoba na ścianę. Czasami jest tak, że nie wiemy, czego tak dokładnie użyć. My dzisiaj użyjemy wyrzynarki i porozmawiamy sobie chwilę o różnego rodzaju nożykach do tego urządzenia. Te dwa nożyki są do cięcia drewna miękkiej, e, miękkiej struktury i do szybkiego cięcia, czyli ono nie będzie precyzyjne, tu nam gdzieś poszarpie, e, nie będzie to ładnie wyglądało. Ten nożyk e, jest zębem do dołu i on krawędź po prawej stronie, czyli jeżeli będziemy cięli w ten sposób, to ta krawędź będzie ładna, krawędź pod spodem będzie e, wyszczerbiona. Natomiast jeśli chcemy wyciąć jakiś fajny kształt, na przykład coś takiego, musimy użyć takiego nożyka. To jest bardzo wąski nożyk z prostym ostrzem i on pozwoli nam ładnie powycinać według kształtu. Ja dzisiaj wytnę w ramach przypomnienia o konkursie, e, który zorganizowaliśmy z W D czterdzieści. Przypominam, trzydzieści tysięcy do wygrania na własne mieszkanie, ale może zabraknie tego czegoś i trzeba będzie zrobić samemu ozdobę. Wytniemy sobie puszkę W D czterdzieści, pomalujemy. Może to być ozdoba, na przykład warsztatu. Zabierzmy się do pracy. Zainstalujemy nożyk. Zainstalowany. Pokażę Wam najpierw, wytnę Wam ten kształt, że naprawdę to tak działa. Proszę bardzo. Krawędź bardzo ładna, mimo tego, że to jest sklejka z fornirem. Po drugiej stronie też mamy czyste cięcie. Najlepszy tego typu nożyk. Ale my zabierzmy się do wycinania naszej puszeczki. Szablon. Przyłożymy sobie go równo, żeby było trochę mniej cięcia, więc tu mamy proste krawędzie. I myślę, że tak to możemy śmiało zrobić. Odrysujemy sobie teraz ten nasz kształt. Oczywiście szablony w internecie możecie różnego rodzaju znaleźć, czy to będzie ozdoba w waszym przedpokoju, czy to będzie ozdoba w pokoju waszej pociechy. Można zrobić to samemu. Nie trzeba wydawać majątku. W tym, w tym przypadku potrzebowaliśmy kawałka sklejki, szablonu ściągniętego z internetu, farby, pędzla, papieru ściernego, wyrzynarki i tak naprawdę wszystko mamy już załatwione. Dobra, nasz szablon jest wyrysowany. Zabieramy się za wycinanie. B H P, okulary. Ja już mam takie, to już z racji wieku jest, ale wy jak nie macie, to te B H P proszę założyć i wycinamy. I teraz od drugiej strony.
I voilà. To jest gotowe. Puszka W D czterdzieści ma jeszcze taki aplikator. My zrobimy to po prostu ze zwykłego kołka meblowego. Papier ścierny i szlifujemy krawędzie. Ok. Nasza puszka jest wycięta. Trzeba ją teraz pomalować. Więc co? Papierowa taśma. Bo musimy sobie oddzielić. To będzie czerwone, reszta będzie niebieska. W tym miejscu napiszemy W D czterdzieści. Na żółto. Zaginamy sobie naszą taśmę. Dobra. Użyjemy tego jako podkładki. Rękawiczki. Niebieska farba i to na niebiesko. Dzięki taśmie nie musimy tutaj za bardzo uważać. I krawędzie. Dobrze, czas na kolor czerwony, bo góra jest w kolorze czerwonym. Zbliżamy się do ideału. Czerwony kolor, pędzelek i tak samo nie musimy tu zwracać uwagi, fajnie sobie to wszystko pomalujemy i malujemy sobie wzdłuż słoja. Tutaj nie będę kaligrafował tego wszystkiego, ale wciąż mamy trzydzieści tysięcy na remont waszego mieszkania. Taka jest nagroda. Moją nagrodą będzie ta puszeczka, która zawiśnie na szafach. E, dobra, robimy sobie teraz nasz aplikator. Wkrętarka, wiertło trójeczka. Przewiercimy sobie nasz kołek. Dwie podkładki, jedna, jeden wkręcik. Przewiercamy się przez kołek i wkręcamy się w to miejsce. Aplikator gotowy. Dobra, y, założymy jeszcze raz rękawiczki, bo teraz odkleję naszą taśmę. Tylko jedną, bo jestem mańkutem, czyli leworęczny. Jak widzicie, taśma ładnie odcięła nam kolory. W tej chwili jest to w trzech kolorach: niebieski, czerwony i naturalny kolor drewna naszej sklejki. Czas zrobić napis W D czterdzieści, czyli niebieska farba, mały pędzelek i bierzemy się do pracy.
Właśnie Wam pokazałem, jak samodzielnie stworzyć ozdobę, dowolność kształtów, a ja Wam pokazałem kolejny sposób, do czego można wykorzystać W D czterdzieści. Ja wykorzystałem jako szablon, aby zawisło to w moim warsztacie. Wielka puszka W D czterdzieści. Pamiętajcie, konkurs trzydzieści tysięcy do wygrania. Wspólnie z W D czterdzieści wypłacamy te pieniądze, robię dodatkowo własny mebel do Waszego mieszkania i jestem z Wami na zakupach.